Witam widza cieplutko, ja jestem Łuki, a przed wami 15 odcinek z gry Dying Lighta. Idziemy trochę pobić się z zombiakami, a łatwo nie będzie.
Dziękuję za itemy kolejne. Ja stąd zwijam żagle. Ogólnie mógłbym się z nimi bić, ale po co mi to? Jak na razie. Czy ja mogę wejść do środka? Bym chciał sprawdzić sobie to miejsce. Okej. Główka poleciała. Sakiewka! Nawet od zombiaków mogę dostać. Proszę bardzo, wzrost poziomu siły. Jak pięknie. Sprawdźmy sobie tą umiejętność. Poziom siły. Wiatrak. Uderz przeciwników stojących dookoła ciebie za pomocą niszczycielskiego ataku. No, okej. A to jest odporność na uderzenia. A to fala uderzeniowa. Koncentracja. Uderzenie tego samego wroga razem z wroga raz za razem zwiększa obrażenia za każdym trafieniem. Jest to przydatne podczas walki ze zbójami, mutantami, innymi specjalnymi przeciwnikami. No to będę miał tutaj trochę rozkminy, chociaż tutaj zastanawiam się właśnie nad odpornością. W miarę jak twoje ciało staje się bardziej wysportowane, możesz wytrzymać jeszcze więcej obrażeń. Mam nadzieję, że żałować tego nie będę. Poziom zwinności, zastanawiam się nad tym i chyba to bym zabrał, chociaż jeszcze nie wiem. Poziom przetrwania. Jeśli chodzi o to, to handlarz zwiększa swoje umiejętności targowania się, jeszcze bardziej obniża ceny w sklepach o kolejne 10%. A to co to jest? Mistrz tarcz. Naucz się wytwarzać tarcze i używać ich w walce. To nie byłoby takie złe, nie? Naucz się używać pułapek z ogrodzeń elektrycznych.
Jestem przy tym hangaru
Też ciekawe, jak to zrobić.
i się zastanawiam.
Broń jest skuteczna, wiem o tym.
Zastanawiam się,
Nad interesem biznesowym, czyli będę miał taniej w sklepach.
jak to działa.
Aha, to my mieliśmy tutaj ten zrzut, tak?
Ogólnie też fajnie zrobić taki odcinek luźny.
Czy ja wiem, czy to jest trudne? Nie powiedziałbym, czy to jest trudne. O kurka, wszystko muszę posprawdzać. Mówię, Jezus, ile tych zombiaków tutaj jest. Czekaj, ja mam świetny pomysł, tylko nie wiem, czy to mi się uda. Nie da rady. O, to ja mogę otworzyć? Czy to jest kolejny zrzut? No, proszę bardzo, mamy kolejny zrzut. A w to dziwne. Dobra, to gdzie ja mam teraz to otworzyć? Tutaj. Jak ja mam to zrobić? Z głową jakoś fajnie. Wielkoluda bym ubił. Na pewno kulką. Żeby padł. Bo z nim to nie będzie nic trudnego. Nic innego mi nie pozostanie, jak z nimi walczyć. Ale oni się nawet sami o to proszą, żeby tutaj przyjść. Tam idź. No chodź. Chodź. Dobra. Oni się spalą. Wow! Nie spodziewałem się tego, że to wybuchnie. O kurka, dobra, tego się nie spodziewałem, przyznam szczerze. Miejscem na zaopatrzenie się w nową, lepszą broń ze wzrostem twojego poziomu przetrwania w sklepie będą oferowały coraz tańszą i lepszą, tak? Albo coraz lepszą? No dobra, ale tego się nie spodziewałem. Przeniosło mnie do najbliższej kryjówki, tak? Kurka, tego się nie spodziewałem. Ajajaj. Dupka mnie trochę zabolała, bym powiedział. To co? No ja pierniczę. Weź, idź mi stąd.
Próbujemy dalej, no co? Po co ja to ogólnie otwieram? Ja przecież tutaj już byłem. O kurczę, i z powrotem do hangaru trzeba iść. Jak ja mam to zrobić? Żeby to tak w miarę prosto poszło. Problem jest w tym, tu jest dużo zombiaków. A jak ja bym to tutaj poszedł? Tu gdzieś na dół najpierw. Pistoletu nie chcę używać. Wszystko mam tak jakby nieskuteczne. Może skoki też pomogą. Powinni pomóc. Okej. Raczej pomogą. Padłaś czy nie padłaś? Nie padłaś. Pomogę ci, co? Naprawdę te ich czaszki są takie twarde, że aż ciężko? Dobra, padła. W locie go zabiłem, a myślałem. Może uda się coś tutaj przeszukać jeszcze. Szybko poszło. Dobra, padł. Części metalowe. Jak ja mam to otworzyć? Nie. Czemu mam zamazany obraz?
Ej, ja się tak nie bawię. Mam zamazany obraz. No kurczę, kim w końcu, po ile można? Ile można się z wami bawić? No co? Kurczaki, no. Jaki on jest twardy, ten zombiak. W końcu padł. Ale co mi się stało z obrazem, to ja nie wiem. Cynk. Mamy to. Okej. Jeśli chodzi o obraz, to słuchajcie, serio. Nie wiem. Naprawię sobie to. Ja bym na razie stąd ogólnie uciekł. Okej, dobra. Włączyłem menu i wyłączyłem. I ten obraz znikł mi. Spoko. Zabrałem z tego jednego wagona. I dalej muszę przeszukać kolejne wagony. Oj, ten odcinek będzie trochę skomplikowany, coś tak czuję. Do łatwych nie będzie należał. Chodzimy tam z powrotem, oczywiście, że tak. Może uda się przechytrzyć tych zombiaków po prostu bez ich zabijania. Liczę przynajmniej na to. Podniesiono obieg, ok. To co? Jeszcze jedna rzecz. Ale co, w tych wagonach, czy gdzie to teraz będzie? Bo mi to teraz pokazuje gdzieś tutaj u góry.
Aha, tam bym mógł wejść na górę. Tam jakby jest zamknięte. To jak ja bym miał tam się dostać? Właśnie, może przez sufit. To jeszcze raz musiałbym wejść na górę. A to mogę otworzyć? Tak. Dobra. Z drogi. Dostał. A się przewrócił. Muszę go ominę szybko. Ja chciałbym wejść tam na górę jakoś. Z powrotem. Tylko nie wiem jak. Albo już wiem jak. Tu tędy sobie wejdę. I co to będzie jakoś tutaj? Tak jakbym miał zapisaną grę, widzicie? W prawym dolnym rogu. No nie, kolejny zrzut. Mamy kolejny zrzut. Ja tam biegnę. Olewam to zadanie. Ja biegnę po ten zrzut. Już? Nie. To są przypadkowi tylko. Ten zrzut jest tutaj. O dziwo nie ma zarażonych. Jest moje. Udało się. O dziwo. Super sprawa. A teraz pokaż mi ekwipunek. Aha, czyli mam 4. Czyli nieważne ile, po prostu tylko będę miał pozbierane. I tak taką kolekcję tutaj zabieram do ekwipunku. Dobra, jeszcze na chwilę wrócę się do tego punktu kontrolnego, bo to mnie ciekawiło akurat, jak ja mam to zrobić.
Tu nic nie ma ciekawego. No ten bus fajnie byłoby ogarnąć. Ale nie odpuści, nie? Zombiaczek sobie nie odpuści. Ale on nie jest takim dobrym parkurowcem jak ja. Ale jak ja mam tutaj wejść? Tu, w tą stronę, tutaj. Tamten hangar jest zamknięty od środka. Ja patrzę tu jakoś. Ale jak? Ja tutaj nie widzę, jak ja mam tam w ogóle wejść. Może coś zobaczę. To jakby to byłoby tam zamknięte. Tam też są jakieś rzeczy do pozbierania. Tutaj chyba. Dobra, mamy to. Wolałbym najpierw na regał wejść. Dobra, jednak to się uda. Będzie prostsze niż myślałem. Wystarczyło tylko trochę poszukać wejścia. No trochę mi się dzisiaj język poplątał. Ale to nic. Aha, i tu nic więcej nie mogę zrobić. Słabo. Serio, słabo. To jak ja mam tam dalej wejść? Ja mam sprawdzone już. Oj. Czy ja będę miał problem, żeby stąd wyjść w ogóle? Bo też taka możliwość może być, co nie? No to świetnie. No po prostu... A nie, jest wyjście. Żeby wyjść stąd. Okej. I to bardzo prosto nawet. Spadaj. Tu jest ogólnie będzie problem. Muszę uważać. Jak ja mam tam wejść? A może będzie jeszcze jedno wejście? Nie wiem, czy ja tam będę mógł wejść. Trochę skomplikowane to wszystko się robi.
Tutaj wyjść i tak nie mogę.
Nie.
Rozumiem, jak to działa. Wcześniej tego nie widziałem, aby można było to otworzyć, a teraz zauważyłem, że mogę to otwierać. Tu mam różne itemy, które mogę sobie pozbierać. No dobra, to zbieramy sobie ten lód cały. Elektryka. Tam za chwilę apteczkę mamy. No i to mnie tutaj cieszy. Skoro ja mam takie itemy, to jestem ciekawy, czy tutaj czasem nie będzie jakiejś wojny. Nie wiem, czy coś jeszcze? Tam na razie nie idę. Tam później pójdę. Cześć. Skoro leży, też to otworzenia jest. Czy ty... Ło, nie pozwolę sobie na to, na pewno nie. Czy ty w końcu padniesz? O! To już łatwe było. Tylko że znowu trochę dostałem. Okej. Odpocznij. Dobra, dostał. Dość mocno nawet dostał. Dobra, ten leży. I chyba ten też leży. Dobra. O, alkohol. Alkohol to ja przyjmę. Pieniążki też mogą być. Mamy wszystko w końcu, kurka. Ile mnie to kosztowało wysiłków. No szczerze mówiąc, jakbym wcześniej o tym wiedział, to pewnie to byłoby łatwiejsze, tak? Jeszcze szybko tą skrzynię sprawdzę. Zobaczę, czy jest sens otwierać wszystkie bramy, bo ja tu ogólnie wcześniej byłem. Chyba jest sens otwierać wszystkie bramy, bo mamy tutaj dużo lutów do pozbierania. Chemikalia.
Alkohol. Dużo apteczki mamy, tej gazy, szczególnie gaz mamy dużo. Okej, czyli tu my możemy głównie pootwierać te bramy. Tylko żebym ja czasem nie żałował, jak ja będę otwierał wszystkie bramy. Ocaleniec zginął, nawet nie wiedziałem, że ja mam go ratować. To co, mamy wszystko chyba, tak? Na to by tak wyglądało, że mamy wszystko. To co, ja mogę chyba stąd żagle zwijać. Pomów z Zajdem. No dobra, no to zrobimy to. Biegnę w jego stronę, ale się zastanawiam, czy tutaj coś jeszcze szukać. Nie? Właśnie, nie mogę teraz, bo koleżanka będzie zła na mnie. I nie odpuści. Ale te twarze, te zombiaki mają creepy, kurka. No chodź, panienko, chodź. Zapraszam do tańca. Ona jest taka głupia. Mi tylko chodzi o tą skrzynię. Pamiętajmy, że za łatwo też nie może być. Okej, mamy to. Brak miejsca w ekwipunku, sakiewka ok. Ale tym się zaraz zajmę. Tylko co ja bym mógł tutaj teraz zrobić? I jak to wygląda? Coś bym musiał tutaj wyrzucić, ale nie wiem co. Bo wszystko ogólnie jest takie dobre. Chociaż... Co to jest? Kurczę. Nóż do patroszenia. To niby ma rura wodociągowa, niby ma dużą trwałość, ale bardzo małe obrażenia. Czyli już wiem. A jak ja bym to tak zrobił? Nie ma sensu chyba, co? Jeszcze raz zobaczę. Prędkość nie ma sensu. Dobra. Rozmontuj to, tak jest. No. Możesz wytworzyć nowy przedmiot. O! Broń do walki wręcz. Tylko zioła bym musiał pozbierać ogólnie, widzę.
No dobra, pomyślimy w kolejnych odcinkach. Widzimy się w miejscu docelowym. Jesteśmy na miejscu.
Masz je? Masz je? Pokaż mi. Tak, o tak. Stary, wspaniale. Zaid będzie żył. Zapowiada się początek pięknej...
Nie jesteśmy przyjaciółmi.
Nie, oczywiście. Mój błąd. Znajomości.
Nawet i to nie. Powiedz mi tylko, jak je robić i już mnie tu nie ma.
Jasne, rozumiem. Nie musisz się powtarzać. Rozumiemy się doskonale. Umowa stoi.
Zaid, zamknij się.
Tak jest.
Poznaj sposób wytwarzania przedmiotów flary Zaida. Możesz wytwarzać nowy przedmiot. Ok. Sprawdźmy teraz sobie to. Flary Zaida. Ok. Nie będzie takie trudne, a możemy też to sprawdzić, co to w ogóle będzie. Zaid to sprytny drań, więc jego flary działają dłużej niż te zwykłe, ale trudniej jest je wykonać. Ok, rozumiem. Pomów z Jefreitem, czyli z psycholem, tak? Zadania, tak, psychol. Ok, czyli ogólnie mamy to też skończone. Ogonik to mamy skończone. Zadania poboczne jeszcze jakieś tutaj byśmy mieli. I te zadanie fabularne. Ale tutaj ogólnie nam się zapisała gra.